Grzegorz Pasuto, Mental Adventure, seria Krok po kroku, kolejny odcinek, zapraszam. Słuchajcie, mamy już normalną godzinę, czyli jest godzina teraz około szesnasta, czyli nie muszę już czekać na to, aby było ciemno po to, żeby mógł nagrywać, więc zainwestowałem w zasłony za namową mojego kolegi z Pittsburgha. Pozdrawiam. Więc teraz mogę w każdej przestrzeni czasowej mogę nagrywać. A wiąże to się z tym, że mam strategię długofalową, jeżeli chodzi o media. I między innymi te zasłony są elementem taktycznym, który umożliwia mi właśnie realizować moją strategię. No i dzisiaj, słuchajcie, właśnie taki odcinek, może trochę kontrowersyjny, ale spotykamy się przecież w mediach. Widzimy się na YouTubie, widzimy się na Instagramie, na Facebooku. No, na TikToka nie daję za dużo, szczerze mówiąc, ciężko mam się do tego przekonać. Natomiast widzimy się w mediach. I dzisiaj tytuł odcinka Wojska specjalne a marketing behawioralny. I teraz możemy sobie powiedzieć, co ma jedno z drugim. Natomiast są to bardzo ważne elementy, które w moim odczuciu są troszeczkę zaniedbane. W jednym z podcastów mówiłem, że w pewnej sytuacji jechałem tramwajem, no i oczywiście w tym tramwaju to było już jakieś dwa lata temu, czyli w momencie, gdy ja byłem jeszcze w służbie i słyszałem w tramwaju zostań żołnierzem. Zostań żołnierzem i tam benefity ogólnie, które mówiły o tym, co można zyskać, gdy stajemy się żołnierzem. Spojrzałem na to, co się dzieje wokół i każdy młody miał słuchawki i <laughs> patrzył w telefon. Więc no poniekąd pieniądze wyrzucone w błoto. I mówimy tutaj o pewnego rodzaju strategii. Więc chciałem wam troszeczkę o tym opowiedzieć, czy w mojej opinii wojsko, ogólnie Wojsko Polskie, czy wojska specjalne, czy mają strategię medialną, czy mają taką strategię, która może w końcowym efekcie za parę lat przyczynić się do tego, że do tego, że coraz to więcej osób będzie rozpoczynało właśnie służbę w wojsku, w wojskach specjalnych, zainspirowanych tym, co zobaczyli w telefonie, tym, co zobaczyli w social mediach.
Pamiętam takie stare hasło no, jednego z wysoko postawionych osób, który powiedział, że Mercedes się nie musi reklamować. I swego czasu w naszej jednostce to było takie sławne hasło, ale nadmieniam, Mercedes to się reklamuje, B M K się reklamuje, Audi się reklamuje, Rolls-Royce się reklamuje. Każda marka ma reklamę, każda marka ma strategię i do tego odpowiednio dobraną taktykę, bo na początku, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, strategia jest to coś długoterminowego, tak? Jest to długoterminowy plan, który ma nas doprowadzić do pewnego celu, który mamy wyznaczony. Natomiast taktyka to już są narzędzia, których użyjemy do tego, aby ten cel osiągnąć. Będąc w służbie, chciałbym tutaj zdradzić Wam kilka kulis jakby tego, co się działo w ramach y, nagrywania podcastu J W A, który uważam zrobił bardzo dobrą robotę. To chcę, żebyście byli świadomi, że podcast był inicjatywą oddolną. Ja obserwując to, co się dzieje i samemu słuchając bardzo dużo podcastów i mając obok siebie Przemka Golasza, który jest już również na emeryturze i był instruktorem u nas w jednostce, a który prowadził swego czasu podcast, Ołowiany Podcast oraz na YouTubie miał, miał czy ma w dalszym ciągu kanał Gunpoint T V. No jest to osoba, która zajmowała się u nas w jednostce strzelaniem. Widziałem, że to, co on robi, robi bardzo dobrą robotę, czyli ma bardzo dobry odzew, przekazuje swoją wiedzę, umiejętności, a zaznaczam, że jest, był wtedy jednym z najlepszych strzelców, jeżeli chodzi o strzelania krótkie z broni krótkiej i z tego, co wiem i co go obserwuję, w dalszym ciągu jest jednym z najlepszych w Polsce i naprawdę, jeżeli miałbym komuś polecić, aby uczył się strzelania z broni krótkiej, to na pewno poleciłbym tutaj Przemka. No, nie, niesamowity gość, jeżeli mówimy tutaj o tych umiejętnościach i naprawdę to była osoba, która potrafiła na tarczy, nie patrząc nawet na osobę, powiedzieć, gdzie są błędy i jeżeli chodzi tutaj o broń krótką, była, uważam, jednym z najlepszych instruktorów w jednostce wojskowej AGAT. I powiem szczerze, że po pewnym okresie dziwnych perypetii, zmieniając swoją metodykę działania, na koniec szkolenia bazowego zawsze dostawał górną notę właśnie też od szkolonych pod kątem metodyki, podejścia całościowego do procesu szkolenia. Także pozdrawiamy tutaj Przemka i mam nadzieję, że również będzie gościem tego podcastu właśnie, żebyśmy pogadali też między innymi o strzelaniu. I widząc, co Przemek robi, Zapytałem się Przemka, czy pomoże mnie założyć swój podcast Mental Adventure. Przemek oczywiście w dużym stopniu, bardzo dużym stopniu pomógł mi i potem w dyskusjach z Przemkiem tak troszeczkę rozmawialiśmy o tym, czy jest możliwe to, abyśmy założyli podcast J W A. I, i tak naprawdę razem z Przemkiem to założyliśmy, czyli mieliśmy taki pomysł. Potem rozmawialiśmy o tym pomyśle z naszym szefem szkolenia, który, którym wtedy był jeden z gości, podpułkownik Paweł Probierz. I to też niesamowita osoba dla mnie, która jest bardzo dużą inspiracją i która zawsze, jeżeli ktoś przychodził do niej z dobrym pomysłem, to on zawsze popychał do przodu, nigdy nie dawał czerwonego światła. No i z tą inicjatywą poszliśmy do dowódcy i dowódca też tutaj wyraził zgodę i tutaj muszę podziękować, że dowódca naprawdę bardzo mocno kibicował temu, temu projektowi. Finalnie już po jakimś czasie to każdy trochę do siebie bierze to, że on był pomysłem głównym tego, tego projektu podcastu, ale finalnie no, ja jakby mówię tutaj swoją wersję. Była to inicjatywa oddolna. I jak widzicie z perspektywy czasu, mimo że ten podcast miał bardzo wiele wrogów, szczególnie z innych jednostek, no niestety no nie było to flow, nie? Nie wiem z jakiego powodu, może dlatego, że oni tego nie robili, nie wiem, nie chcę tutaj po prostu wnikać, ja wiedziałem, że to jest dobra robota i żeby było jasne, uważam, że ten podcast powinien trwać. Mało tego, uważam, że powinien być podcast wojsk specjalnych, który, yy, który pokazuje pracę różnych jednostek, który jest bezstronny i który, załóżmy, w danej jednostce przeprowadza jakąś rozmowę, bo przecież wam zależy na tym, żeby usłyszeć tą osobę, żeby usłyszeć jej takie odczucia, ton głosu, to, w jaki sposób ona się wypowiada, bo mamy zdolność pewnej identyfikacji się właśnie z tymi osobami, więc podcast jest to ogólnie bardzo dobra rzecz. I teraz właśnie chciałbym opowiedzieć, czy, czy jest ta strategia wojska, czy jest ta strategia wojsk specjalnych do tego, aby tych ludzi w jakiś sposób przyciągnąć. Ja obserwując media jednostek, bo oczywiście śledzę to, no to muszę powiedzieć szczerze mówiąc, że nie widzę tego. I to nie jest tak, że te jednostki nie chciałyby tego robić, bo żeby dokładnie opracować pewnego rodzaju strategię i mieć do tego narzędzia, trzeba mieć do tego ludzi. Jednostki mają naprawdę bardzo dużo pracy i no jest to po prostu coś, coś nowego, coś, co musiałby być do tego kolejny człowiek. Ja wiem, że w jednostce wojskowej AGAT, mimo że dowódca wnioskował o to, żeby utworzyć w ogóle taką komórkę, która zajmowałaby się takimi rzeczami, to niestety dwukrotnie dostał odmowę i nie było po prostu, jakby centrala nie widziała w ogóle potrzeby tego, aby mieć osobę odpowiedzialną za media.
Jest to pewnego rodzaju paradoks, bo jak zobaczycie, to wynik tego, że ja jestem, byłem w wojsku, że ja byłem w policji, był efekt social mediów, które były w moim czasie. Czyli ten marketing behawioralny, bo chciałbym, żebyście wiedzieli, dlaczego tutaj właśnie mówię o tym marketingu behawioralnym, bo to marketing behawioralny plus strategia plus taktyka jest gwarancją sukcesu. Marketing behawioralny, czyli wchodzimy do sklepu i widzimy pewne rzeczy, które są odpowiednio ułożone. Jest to specjalna, już można powiedzieć, dziedzina marketingu, która, która bada, w jaki sposób człowiek zachowuje się, wchodząc na przykład do sklepu, gdzie on lokuje swoje spojrzenie. Więc marketing behawioralny jako pewnego rodzaju gałąź jest niezwykle istotna. Jak sobie spojrzymy wstecz, to całe Hollywood jest zarządzane także tym marketingiem, marketingiem behawioralnym, bo jeżeli efektem tego, że na dzień dzisiejszy większość ludzi na świecie myśli, że przykładowo Delta, że e, Silsi, że S A S e, to są najlepsze jednostki na świecie, jest wynikiem tego, że widzieliśmy to w filmach, że czytaliśmy to w książkach, że widzieliśmy to na social mediach poprzez przykładowo byłych operatorów, która, które te jednostki mają już sporo. Jeżeli mówimy, bo naturalną koleją rzeczy to spłynęło do Polski, więc mamy książki tak samo z jednostki wojskowej GROM, byłych operatorów, które zrobiły bardzo dużą robotę, bo większość osób, które ja prowadzę i które załóżmy idą do GROMu, czy kandydują do GROMu, to są osoby, które czytały te książki, to są osoby, które obserwują media danej jednostki, które żywią się tym. Więc zaczątki tego, dlaczego coś robimy, jeżeli mówimy tutaj właśnie o wyborze wojsk specjalnych, biorą się z tego, że jest dobrze założona kotwica behawioralna. Kotwica, czyli coś, co weszło na, w nasz umysł poprzez wielokrotne powtarzanie wystarczająco silnym impulsem. Więc to, że ja jestem w wojsku, byłem w wojsku, tak cały czas mówię, słuchajcie, jakbym był. Natomiast to, że byłem w wojsku, jest skutkiem tego, że oglądałem takie filmy jak Komando, że oglądałem takie filmy jak Rambo, jak, że oglądałem filmy z Jean-Claude'em Van Damme, że oglądałem filmy typu SWAT z Colinem Farrellem w moich czasach, czyli w moich czasach to były jedyne dostępne social media.
Hold these, please.
And then a little later on, our dinner. Shortly after that, we'll be showing our feature film. Your flight attendants are Susan and Lance, and I'm Vicky.
It's okay. I said get lost.
I teraz uwaga, chciałbym, żebyś, żebyśmy mieli jasność. Ja na przykład te filmy, które wypożyczałem w wypożyczalniach, brałem i przegrywałem na kasety V H S po to, żeby mieć je w domu. Z racji tego, że kiedyś nie było dostępu do, do tych filmów w sposób ciągły, tak jak teraz, nie wiem, puścimy sobie jakąś wyszukiwarkę i znajdziemy każdy dowolny film, zapłacimy tam sześć ileś tam złotych i możemy sobie oglądać. Kiedyś tak nie było, więc ja nagrywałem je na kasety V H S. Co to powodowało? Że ja na przykład film Człowiek Demolka z Sylwestrem Stallone oglądałem pięćset? Myślę, że pięćset razy oglądałem. Czyli ta kotwica behawioralna była ciągle umacniana, umacniana, umacniana. No i rzesza oczywiście innych filmów, tak jak jeszcze mówię, z Bruce'em Willisem, z Melem Gibsonem, czyli był wykreowany pewien typ mężczyzny, postaci, z którym my wtedy w tamtych czasach się identyfikowaliśmy. Dlatego w moich czasach tak popularna była siłownia. Dlatego w moich czasach na siłowni widzieliście dużo dużych facetów, którzy ćwiczyli z ciężarami. Nie było wtedy modne robienie treningu obwodowego lub treningu typu crossfit. Jak ktoś machał hantelkiem, to po prostu był uważany niestety za cipę. Tak, no tak to wyglądało. Ciężary, klata, łapa, do tego zawody, musiałeś być duży. Wynikało to z tego, że widzieliśmy to w telewizji. A widzieliśmy to w telewizji poprzez amerykańskie filmy, czyli automatycznie rejestrowaliśmy to jako coś lepszego. Jeżeli rejestrujesz to jako coś lepszego, to z automatu ta kotwica behawioralna jest dużo, dużo mocniejsza. Okej, długi, słuchajcie, wstęp, ale do rzeczy. Więc wiemy już teraz, że jeżeli mamy na chwilę obecną brak lub mało il-, małą ilość chłopaków, którzy chcą iść do wojsk specjalnych, lub uwaga, może oni nie chcą, ale pytanie, cały czas należy sobie zadać pytanie, dlaczego oni nie chcą. Czy w pewnym, na pewnym etapie nie przespaliśmy właśnie tego momentu, w którym cały czas myśleliśmy, że to wojska specjalne muszą być super zajebiście tajne, że nic w ogóle nie może być widzieć. I do długiego czasu właśnie postęp- robiliśmy taką metodę, w efekcie czego tych ludzi nie ma. Po prostu nie ma, bo nie rozbudziliśmy wystarczającą ilość ludzi w podświadomym przekazie, nie rozbudziliśmy, nie, w-, nie wkodowaliśmy ich tych, tych informacji, że słuchaj, wojska specjalne to jest super przygoda, tam się sprawdzisz, tam jesteś w stanie być, e, prawdziwym mężczyzną. Więc warto spojrzeć na ten problem trochę z innego, z innej perspektywy, bo Wielokrotnie, gdy każda jednostka robi statystyki i, no i oczywiście mamy statystyki osób, które przechodzą na egzaminy, mamy statystyki osób, które przechodzą te egzaminy, statystyki osób, które przechodzą selekcję i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz uwaga, czy naturalną koleją rzeczy będzie to, że będziemy obniżać normy, czego nikt, nikt nie chce, ale z drugiej strony każdy dowódca jest rozliczany ze statystyki. Każdy dowódca jest rozliczany niby z tej polityki i jest zależny od tego, czy ci ludzie przychodzą, czy nie przychodzą. Też tu muszę powiedzieć coś takiego, że na dzień dzisiejszy z moich obserwacji to, że przykładowo było mega cicho w ogóle o wojskach specjalnych, no to na tym zyskiwała tylko i wyłącznie jedna jednostka. Jedna jednostka w Polsce jakby wiodła prym i zyskiwała na tym, że ogólnie było cicho, nie? Ale było książek, przykładowo kilka książek z tej jednostki. Więc automatycznie przekierunkowanie było właśnie w tą jednostkę. Podejrzewam, że też właśnie dlatego był taki mocny, e, taki mocny hejt na, na właśnie podcast J W A. Bo nagle ktoś się wyłamał i nagle ktoś po prostu znalazł pewnego rodzaju inne, inną koncepcję, tak? Coś się gdzieś tam komuś nie podobało. Natomiast dlatego ja jakby chciałbym podziękować tu za to, że i szef szkolenia ówczesny i jakby dowódca tutaj stali za tym murem i, i pozwalali mi to robić. No i teraz zobaczcie, jakby ja poszedłem z jednostki, no nie ma podcastu, nie ma chętnego, co też niestety pokazuje, że ogólnie, ogólnie wojska specjalne nie mają strategii. No przykro mi to powiedzieć, ale ja tego nie widzę. Nie, nie mają strategii, może jest jakaś taktyka krótkoterminowa, natomiast nie ma czegoś takiego, że odgórnie, że odgórnie załóżmy idzie tutaj problem, czyli odgórnie, czyli z Krakowa, że słuchajcie, musimy tutaj coś zmienić, bo tak naprawdę wszyscy gramy do jednej bramki. Wszyscy. Finalnie nie będzie to miało znaczenia, czy w Gromie byle, będzie tyle ludzi, czy w J W K będzie tyle ludzi, czy w Formozie będzie tyle ludzi, czy w Agacie, czy, czy w Nilu. To nie ma znaczenia. Finalnie jak coś się zacznie dziać, to my chcemy mieć pełne kieszenie wszędzie. Więc finalnie jakby o to chodzi. I niestety nie ma tutaj z góry, czyli z Krakowa, jakiejś strategii odnośnie tego, w jaki sposób możemy to w jaki sposób rozwinąć. Mało tego, ja, ja znam jakby osoby z Krakowa i znowu to, co mówię, one by chciały, tak? One by chciały, tylko niestety nie mają odpowiednich narzędzi, bo no poniekąd po prostu pewne systemy są zbyt skostniałe i zbyt mało otwarte do przodu. Ja też, słuchajcie, po co, po to kręcę ten, ten materiał, który w jaki sposób może być W jaki sposób może być kontrowersyjny, no ale to też nie jest tak, że w tych wojskach specjalnych wszystko jest super i myślę, że też warto mówić o pewnych rzeczach, które mogą przyczynić się do tego, że coś się polepszy. No ja, ja też jakby robię to po to, bo wiem, że różne osoby oglądają te materiały i może spojrzy na ten materiał ktoś faktycznie, kto patrzy perspektywistycznie do przodu, kto powie: ok, dobra, to jest problem, to jest problem, zastanówmy się, w jaki sposób możemy działać po to, żeby te osoby przyszły. Ja wielokrotnie mówiłem, że jeżeli my w dniu dzisiejszym mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jeżeli w dwa tysiące trzydziestym roku chcemy mieć fajnych żołnierzy, to musimy mieć strategię, w jaki sposób dotrzeć do osób, które mają przykładowo szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat. W jaki sposób mamy do nich dotrzeć? Czyli to jest w ogóle pierwszy rzut, żeby zaszczepić im mocną kotwicę behawioralną, po to, żeby one identyfikowały, że tam jest coś konkretnego. W tych wojskach specjalnych czy w wojsku tam jest coś konkretnego, gdzie jesteś w stanie przeżyć wiele ciekawych przygód. To jest krótka, to jest krótka, słuchajcie, taktyka, bo to jest, przepraszam, strategia na pięć lat. Nie da się tego zrobić, że my dzisiaj wrzucimy jakieś materiały i za pół roku będziemy mieli u bram wiele ludzi. Niestety, tak to nie działa. Jeżeli mamy perspektywę długofalową i wiemy, że musimy uderzyć do, w momencie, gdy kształtuje się umysł tego młodego chłopaka, czyli dwanaście, czternaście lat, to jest ten właśnie wiek, w którym te osoby są bardzo podatne na behawioralne tutaj przekazy, na te behawioralne kotwice. Więc musi być ułożona strategia długofalowa. Amerykanie mają ten system bardzo dobrze opanowany z kilku powodów. Zobaczcie, jeżeli chodzi o Stany, już dawno zauważymy, że Discovery mocno współpracuje tutaj z armią amerykańską, więc dużo jesteśmy w stanie znaleźć materiałów nawet z Hell Weeku, naprawdę z różnych innych ciekawych szkoleń jesteśmy w stanie znaleźć, jeżeli mówimy tutaj o media amerykańskie. Filmy, cały czas wysoki statut żołnierza. Filmy z Iraku, z Afganistanu, one oczywiście są przepuszczone przez Hollywood, no jest to jakby naturalną koleją rzeczy, natomiast pamiętajcie, że umysł, który jest w stanie rozluźnienia, przyjmuje pewne rzeczy jako kotwice behawioralne bezkrytycznie. Czyli jak my leżymy i jesteśmy wyluzowani, szczególnie w godzinach wieczornych, czyli gdzie mózg przechodzi już w inny stan umysłu, to wtedy jesteśmy bardziej podatni. Więc to musi być wszystko podkolorowane po to, żebyśmy my chętniej to przyjęli do siebie. Więc Stany, uważam, tutaj mają to bardzo dobrze jako przykład, jesteśmy w stanie tutaj to bardzo dobrze podać i widać tam i strategię, i taktykę.
Bo ta wiedza też idzie, prawda? Idzie ze Stanów, idzie z, z, idzie z, z Wielkiej Brytanii, tak? My cały czas patrzymy i wiemy, że, że no, tam są ci najlepsi. Ostatnio, słuchajcie, czytałem książkę o generale Petelickim, która była wydana bardzo krótko po jego śmierci. Ja powiem szczerze, nie czytałem tej książki wcześniej. Gdy chciałem wejść w struktury wojsk specjalnych, to oczywiście miałem już wiedzę, bo jako A T cały czas mieliśmy współpracę z J W K i znałem tam gości, naprawdę bardzo w porządku wtedy była ekipa, więc mieliśmy tutaj ten kontakt i ja powiem szczerze, nie czytałem tutaj tej książki i mimo, że byłem wcześniej w Gromie na rozmowie, bo tak się tam potoczyło, że no byłem tam ogólnie na rozmowie, bo już myślałem właśnie o tym, żeby się przenosić, tylko z innych względów jakby to nie było możliwe, bo postanowiłem jeszcze zostać w A T, to po przeczytaniu tej książki muszę powiedzieć, że jestem naprawdę pełen podziwu tej wizji, którą miał właśnie generał Petelicki, te dążenie do tego, aby zrealizować ten cel. Naprawdę, no bo zobaczmy, z perspektywy czasu, gdyby nie było kogoś, kto ma bardzo mocną wizję, który był wręcz tak, jak mówię to, co wyczytałem w książce, to, co też w wywiadach słyszałem, który był naprawdę nastawiony na mocny jakby sukces i miał bardzo mocne parcie na to, aby ten cel zrealizować. Mało tego, miał całkiem niezłą, niezłą strategię i całkiem, niez-, całkiem niezłą taktykę, no to zobaczcie, z tego małego, malutkiego pomysłu wyrosło, wyrosło coś takiego, gdzie w perspektywie myślę, że wszystkie jednostki tak naprawdę w jakiś sposób no, jakby zawdzięczają tutaj wiele właśnie tej postaci. Tak, myślę, że tutaj należy oddać szacunek, bo to wszystko zaczyna się właśnie od pomysłu. I teraz jakby chciałbym, żebyście mieli świadomość, że też jeżeli wy widzicie jakieś fajne materiały, że wy też o tym decydujecie, prawda? Poprzez to, że pewne materiały puścicie gdzieś dalej, pe-, poprzez to, że pewne materiały zyskają trochę większą oglądalność. Więc poniekąd każdy z was ma wpływ jakby na to, y, i w jaki sposób my tworzymy i znajdujemy, y, tych no, te, te nowe osoby. Bo nigdy nie wiemy, co tak naprawdę, jaki materiał zaszczepi w tym młodym chłopaku tą chęć do tego, aby na przykład skierować za kilka lat swoje, swoje kroki do, do wojska, mam nadzieję później do wojsk specjalnych, bo ja nie ukrywam, że słuchajcie, poniekąd cały ten, e, cała moja działalność jest skierowana głównie po to, żeby coraz więcej ludzi było w wojskach specjalnych. Sytuacja geopolityczna jest jaka jest i teraz ja uważam, że bez dobrze zmotywowanego żołnierza to na polu walki nie będzie z niego żadnego pożytku. To, że nagle na jakimś etapie coś się może zacząć dziać i że będzie gwałtowny zaciąg ludzi do wojska przymusowy, to w ogóle nie będzie świadczyło o wartości bojowej.
Więc słuchajcie, no dzisiaj jakby taki problem, o którym chciałem po prostu z wami się podzielić, po to, żebyście też wy byli świadomi tego, że no to nie jest tak, że jednostki nie chcą, bo jednostki podejrzewam, że chcą, ale, ale nie do końca tak jest. Uważam, że przykładowo to, co na dzień dzisiejszy robi J W Grom, który od pewnego czasu bardzo mocno zintensyfikował materiały i robi, i robi fajne te materiały. Ma tam osoby, które lub współpracuje z osobami, które robią bardzo fajne materiały, to uważam, że J W G wygra na tym w tej perspektywie czasu. I no mnie jest tylko jakby przykro, że jakby z mojej jednostki nie płynie, nie płynie, nie płyną tam żadne informacje, bo ja wiem z perspektywy czasu, że dziewięćdziesiąt procent, które przychodziły potem na rozmowę, mówiły, że też o jednostce przede wszystkim słyszały na przykład z podcastu. Słyszały z podcastu, zainteresowały się, jeden, drugi, trzeci odcinek i między innymi, oczywiście jako jeden, jako jeden z powodów, prawda? Ale ten punkt zaczepny był właśnie w podcaście. Więc jakby apeluję tutaj do was, żeby cisnąć tam, gdzie możecie o tych, o tych sytuacjach, no bo sami, słuchajcie, siedzimy w tych mediach, wy siedzicie, ja siedzę, każdy coś tam ogląda, każdy czym się inspiruje, więc myślę, że niezwykle istotne jest, aby inspirować się właśnie tymi pozytywnymi rzeczami. Słuchajcie, tak się, koszulka Marvela też nie jest bez przypadku. Każdy z nas chce być jakimś super bohaterem. Więc słuchajcie, tego wam i sobie życzę, żebyśmy ciągle w głowie mieli tego super bohatera, który będzie wyciskał z nas siódme poty i będzie sprawiał, że będziemy stawać się lepszą wersją siebie. Dziękuję i do zobaczenia na szlaku.